Jak kupić węgiel z kopalni P G G? Odpowiadam na Wasze pytania. Zacznijmy od informacji podstawowych.
Gdzie kupię węgiel z kopalni P G G?
W sklepie internetowym sklep kropka p g g kropka p l. Podlinkowany adres podałem w opisie filmu.
Czy można zamówić opał telefonicznie lub mailowo?
Węgiel można zamówić tylko przez sklep internetowy.
Co z osobami starszymi lub mającymi problem z obsługą komputera?
Najlepiej poprosić o dokonanie zamówienia przez zaufaną osobę.
Kto może dokonać zamówienia?
Osoby prywatne, które przeznaczą węgiel na potrzeby ogrzewania własnego gospodarstwa domowego.
Czy w sklepie P G G można kupić też ekogroszek workowany?
Teoretycznie tak, ale w praktyce jest to niezwykle trudne. Trochę łatwiej dostępny jest ekogroszek luzem z odbiorem we własnym zakresie.
Dlaczego produkty w sklepie są oznaczone jako brak towaru?
Niskie ceny i duże zainteresowanie powodują braki towaru. Nowe partie produktów są dodawane od poniedziałku do piątku w godzinach dziesiąta jedenasta, trzynasta czternasta, osiemnasta dziewiętnasta.
Próbuję kupić węgiel, ale strona P G G nie działa. Dlaczego?
Do tej pory sklep P G G był jednym z wielu miejsc, gdzie można było zakupić węgiel. Oprócz sklepów internetowych klienci chętnie korzystali ze składów węgla i marketów. Teraz, gdy ceny osiągają astronomiczne poziomy, tani węgiel prosto z kopalni jest na wagę złota. Duży ruch przeciąża serwery i strona przestaje działać.
Czy są limity, a jeśli tak, to jakie?
Można zamówić pięć ton węgla luzem na jeden adres w ciągu dwunastu miesięcy.
Chcę zamówić mniej lub więcej niż pięć ton węgla luzem. Czy jest taka możliwość?
Nie ma.
Limit roczny jest na osobę czy na dom?
Na dom. Nie można robić kolejnych zamówień na babcię, żonę czy dzieci, chyba że dom jest wielorodzinny i każda rodzina posiada odrębny piec. Przy składaniu zamówienia należy podać adres gospodarstwa domowego, w którym węgiel będzie zużyty na cele opałowe. Wymagana jest też kopia deklaracji C E P.
Co to jest deklaracja C E P?
Sposób ogrzewania domu należy zgłosić do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków. Więcej informacji na ten temat znajdziesz na stronie urzędu. Link jest w opisie.
Ile kosztuje węgiel prosto z kopalni?
W tej chwili ceny są w okolicach dziewięciuset złotych lub mniej, w zależności jaki produkt wybierzemy i z jakiej kopalni.
Czy można dostarczyć węgiel kurierem lub transportem zapewnianym przez kopalnię?
Możliwy jest tylko odbiór osobisty pojazdem przystosowanym do załadunku materiałów sypkich. Węgiel nie jest dostępny w workach Big Bag.
Nie mam auta. Jak mogę odebrać zamówiony węgiel?
Możesz skorzystać z firm, które świadczą usługę transportową. W opisie filmu znajdziesz link. Podaj miejsca załadunku i odbioru. Otrzymasz oferty od firm z Twojej okolicy. Usługa jest bezpłatna.
Gdzie mogę odebrać węgiel?
W kopalni, z której ten węgiel jest wydobywany. Przy każdym produkcie jest stosowna informacja.
Czy mogę zamówić węgiel wraz z sąsiadem i odebrać go jednym samochodem?
Tak. Możesz zamówić po pięć ton węgla, załadować na jedno auto i w ten sposób obniżyć koszt transportu. Oczywiście pojazd musi być przystosowany do przewozu takiego materiału. Nie są już wymagane przegrody rozdzielające. Cały zakupiony węgiel musi pochodzić z jednej kopalni i być tego samego rodzaju. Należy też wypełnić formularz pełnomocnictwa i wyrazić stosowną zgodę. Jest ona wymagana również, gdy korzystamy z zewnętrznej firmy transportowej.
Czy na samochód zostanie załadowane dokładnie pięć ton?
Może być dziesięć procent więcej lub mniej. Różnica jest uwzględniona przy kasie.
Jakie są formy płatności?
Gotówka lub karta. Płatność jest realizowana na miejscu podczas odbierania węgla z kopalni.
Kupiłam węgiel i co dalej?
Po dokonaniu zakupu otrzymasz na maila lub telefon potwierdzenie oraz niezbędne informacje. Należy podać dane kierowcy, numer telefonu i numer rejestracyjny pojazdu, który będzie odbierał węgiel. Telefony do kopalni oraz więcej informacji znajdziesz na stronach P G G. Pamiętaj, że cały czas są wprowadzane nowe rozwiązania. Warto sprawdzić, czy nie nastąpiły jakieś zmiany. Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Możesz też wspierać kanał. Otrzymasz najświeższe informacje oraz wsparcie i bonusy. Dziękuję i pozdrawiam.